Płońsk, drodzy Państwo, biało-czerwony, piękny Płońsk, ziemia polskich patriotów, tych, którzy wiedzą przecież, ile o Polskę walczyliśmy, ile Pols- dla Polski pracy wykonaliśmy, aby być wolnym, niepodległym i suwerennym państwem polskim. Dziękuję, że tu jesteście, płońscy patrioci z Płońska i z całego powiatu. Jesteście naprawdę wspaniali. Dziękuję za to przywitanie. A dziś niedziela, drodzy Państwo, dla mnie, dla katolika, dla części z Państwa, dla katolików, dla chrześcijan tak ważny dzień i cieszę się go, że go spędzam dzisiaj z Państwem tutaj w Płońsku. Nasz wielki, drodzy Państwo, partner, sojusznik, przyjaciel od wielu wieków i od wielu lat Stany Zjednoczone Ameryki Północnej miały wielkiego prezydenta, który był przyjacielem świę-, świętego papieża Polaka Jana Pawła drugiego. Miały Stany Zjednoczone wielkiego prezydenta, który obalił system komunistyczny razem z naszą Solidarnością i z Janem Pawłem drugim Ronalda Reagana, największego prezydenta w historii Stanów Zjednoczonych. I on zwykł i w kampanii wyborczej, i gdy był już prezydentem Stanów Zjednoczonych, powtarzać regularnie jeden tak ważny cytat, który zobowiązuje nas dzisiaj współczesnych także. Reagan mówił: jeśli upokorzy się lud mój, nad którym zostało wezwane imię moje, i będą błagać, i będą szukać mego imienia, a odwrócą się od złych dróg swoich, ja ich wysłucham, a kraj ich ocalę. Drodzy Państwo, Płońsk, Płońsk i państwa miasto upokorzyło się, bo stoimy na placu, który miał nazwę Plac Armii Czerwonej, a dziś nazywa się Placem piętnastego sierpnia, bo my chcemy w naszej duszy, w naszym dziedzictwie wolności, a nie zniewolenia. Chcemy Chcemy być takimi, jakimi jesteśmy. Nasza tożsamość, to kim jesteśmy dzisiaj, budowana jest wokół wolności, wokół suwerenności, wokół niepodległości państwa polskiego. I miejsce, na którym się spotykamy, jest tego najlepszym dowodem. Spotykam się z ludźmi wolności i będę prezydentem naszej wolności, suwerenności i niepodległości. I dopiero gdy wspólnie osiemnastego maja wrócimy do Polski, która jest z siebie dumna, która wie, że jest Polską z tak pięknym doświadczeniem, tak wspaniałymi ludźmi w całej Polsce, jest Polską wolną, niepodległą i suwerenną, to dopiero wówczas, jako prezydent Rzeczpospolitej Polskiej, z tą wolnością w sercu, którą mamy wszyscy, będę prowadził naszą politykę zagraniczną ze wszystkimi partnerami. To dopiero ta wolność, drodzy Państwo, która jest w nas, potrafi nam odpowiedzieć na pytanie i będzie determinowała nasze wybory. A te wybory są takie. Po pierwsze Polska. Po pierwsze Polska, gdy rozmawiamy w Niemczech z Niemcami. Po pierwsze Polska, to znaczy w naszym interesie jest, aby Niemcy nie podrzucali nam nielegalnych migrantów przez zachodnią granicę. Nie możemy się na to zgodzić. Pakt migracyjny trzeba wypowiedzieć. Nasza wolność, głos Polek i Polaków zobowiązuje prezydenta Polski do tego, aby mówił po pierwsze Polska, gdy rozmawia z Niemcami. Po pierwsze Polska, gdy rozmawia z Brukselą, która musi usłyszeć jeszcze raz wyraźnie, nie dla paktu migracyjnego, nie dla ideologii w naszych szkołach, tej, która przychodzi też z Zachodu. Nie możemy się na to zgodzić. Nie dla paktu klimatycznego i dla Zielonego Ładu. Po pierwsze Polska. A interes państwa polskiego jest taki, żeby Zielonego Ładu, paktu klimatycznego, paktu migracyjnego nie było, bo niszczą naszą gospodarkę. Nie dla Zielonego Ładu.
Nie dla migrantów! Nie dla migrantów!
Po, po pierwsze Polska, gdy rozmawiamy w Berlinie. Po pierwsze Polska, gdy rozmawiamy w Brukseli. Takim będę prezydentem i to wam, drodzy państwo, obiecuję. Będę prezydentem polskiej wolności, który mówi regularnie po pierwsze Polska. Czy rozmawia na zachodzie, czy na wschodzie. Tak, po pierwsze Polska, także w relacjach Warszawa-Kijów. My nie musimy nic udowadniać. Zrobiliśmy tak wiele wszyscy, aby Ukraina mogła przetrwać. Nasz prezydent walczył o to. My, pojedyncze osoby, drodzy państwo, w całej Polsce wspieramy, ale po pierwsze Polska. Nie może być tak, że ukraińskie zboże czy ukraińskie przedsiębiorstwa niszczą nasz przemysł. Prezydent jest od tego, żeby w każdej relacji z duchem wolności dbać o interes państwa polskiego i w Berlinie, i w Brukseli, i w Kijowie. A, a to, drodzy państwo, wcale nie oznacza, że nie umiemy dogadywać się na arenie dyplomatycznej. Przez wiele lat prowadziłem polską politykę historyczną na całym świecie. Partnerzy szanują tych, którzy są w stanie sformułować swoje postulaty. Doceniają tych, którzy mówią głosem swojego narodu, którzy wsłuchują się w głos narodu i jasno stawiają granice. Tak, tu jest Polska, tu nam nie podrzucajcie nielegalnych migrantów, tu was wspieramy, a tu nie możemy otworzyć się na nieuczciwą konkurencję ze strony Ukrainy. Tak, tu jest Polska, drodzy Państwo, i nasze relacje z krajami skandynawskimi dla naszego bezpieczeństwa, czy z Czechami, którzy myślą i funkcjonują podobnie w zakresie bezpieczeństwa. To zadanie dla przyszłego prezydenta, który będzie dyplomatą, ale będzie dyplomatą, który ma w sobie ducha wolności i który mówi głosem Polek i Polaków, a nie głosem swojego szefa Donalda Tuska.
Orła i biało-czerwonej flagi nie udało się pokonać, drodzy Państwo, nikomu, bo jesteśmy, stoimy tu, uśmiechamy się, ale nie uśmiechamy się dlatego, że żyjemy w uśmiechniętej Polsce, tylko uśmiechamy się, bo jest w nas nadzieja. Nadzieja na to, że Polska wejdzie na drogę normalności, rozwoju, dobrobytu i bezpieczeństwa. I ja to Państwu zagwarantuję, gdy wybierzecie mnie osiemnastego maja na urząd prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Tak, idziemy stąd, z Płońska, od państwa wspólnie do Polski, która jest strefą rozwoju, strefą dobrobytu, strefą bezpieczeństwa, do Polski, która wie, że aby być bezpieczną, trzeba realizować amerykańskie i południowo-koreańskie kontrakty, a nie je zrywać. I do Polski, która jest strefą normalności. My chcemy być normalni. My chcemy być normalni w naszej szkole, na ulicach. Chcemy być sobą. Polska musi pozostać dzisiaj Polską. A zainstalowanie Rafała Trzaskowskiego przez Donalda Tuska w Pałacu Prezydenckim do takiej Polski nas niestety nie zaprowadzi. Dlatego musimy po prostu wygrać. Drodzy Państwo, mam konkretny plan na to, jak powinna wyglądać Polska w roku dwa tysiące trzydziestym po mojej pierwszej kadencji. To plan dwadzieścia jeden, w którym opisana jest cała droga Polski, która będzie się rozwijać, będzie normalna i będzie bezpieczna. Jestem właściwie jedynym kandydatem na urząd prezydenta, który w tak szczegółowy sposób podszedł do tego, co chce dla Polski i Polaków zrobić. I nie mamy dziś, drodzy Państwo, czasu na to, aby mówić o tym przez dwie godziny trzynaście minut, tak jak mówiłem na konferencji programowej o tym. Ale chcę Państwu powiedzieć, że gdzie nie zajrzycie do planu dwadzieścia jeden, do planu, który ma nas razem zaprowadzić do normalnej Polski, to zobaczycie Państwo, że wybrzmiewa tam w każdym wersecie albo w każdym rozdziale to hasło, po pierwsze Polska, i wybrzmiewa coś jeszcze. I nazwałbym to Skrótowo S M S. S M S. Szkoła, mieszkanie, szpital. Szkoła, dobra polska szkoła. Uczniowie, którzy wychodzą ze szkoły Polakami, mamy wszyscy do tego, drodzy Państwo, prawo. Uczniowie, którzy uczą się praktycznych umiejętności, takich jak nauka jazdy. Tak, osiemnastolatkowie powinni mieć finansowaną przez państwo naukę jazdy, bo jest ona potrzebna w dorosłym życiu. Szkoła, w której nauczyciele, nasza elita, są wśród was pewnie nauczyciele. Dajmy im brawa, drodzy Państwo. Oddajemy im swoje dzieci, dajmy im brawa. Nauczyciele, którzy zarabiają godne pieniądze i nauczyciele, którzy mają czas na to, aby spędzać czas ze swoimi uczniami. Szkoła, szkoła, szkoła. To nasza przyszłość, drodzy Państwo. Przyszłość, o którą musimy zadbać. I my w tej szkole nie chcemy eksperymentów na tożsamości naszych dzieci, ale chcemy ich przyszłości i tego, żeby ze szkoły wychodzili Polakami. Szkoła, mieszkanie, szpital. Młodzi chcą mieszkań. Drodzy Państwo, młodzi dzisiaj żyją w trwodze, czy kiedykolwiek będą mogli mieszkać we własnym mieszkaniu. Mówią mi to w całej Polsce i o tym mówią wszystkie statystyki. I gwarantuję, patrzę w stronę młodzieży, gwarantuję, że jako prezydent Rzeczpospolitej, niezależnie od tego, z jakim rządem będę współpracował, będę zdeterminowany, aby uwolnić polską ziemię państwową spółdzielniom i samorządom. To jest niezbędne, abyśmy budowali więcej i taniej. Mieszkania dla młodzieży muszą się w tym państwie znaleźć, a nie pieniądze na kredyty i dla banków, i dla bankierów, drodzy Państwo. Chcemy budować szybciej i taniej. Oni na to czekają. Szkoła, mieszkanie, szpital. Tak, żadna władza, żadna władza. Mówimy to szczerze, drodzy Państwo. Po roku osiemdziesiątym dziewiątym nie poradziła sobie ze służbą zdrowia. Nikt nie uwierzy już dzisiaj w Polsce, że prezydent może naprawić coś, czego nie udało się naprawić, nie że za P R L u były Super szpitale, drodzy Państwo, i służba zdrowia, ale wolna Polska nigdy nie doprowadziła do stanu służby zdrowia takiej, jaka odpowiadałaby Państwu. Ja nie chcę Państwu obiecywać, że jako prezydent naprawię całą służbę zdrowia, ale jestem zaniepokojony tym, że dzisiaj kolejki do lekarzy biją rekordy, a Ministerstwo Zdrowia zabiera cztery miliardy złotych ludziom chorych na raka. Rak nie ma barw politycznych. Chorzy na raka, drodzy Państwo, głosują i na PiS, i na Platformę, i na Konfederację. Musimy o nich dbać i państwo powinno im pomagać. To, co dzisiaj się dzieje ze służbą zdrowia, nie jest dobre, jest pewnie najgorzej od lat. Ale chcę Państwu obiecać, że dołożę też swoją cegiełkę do tego, aby służba zdrowia była lepsza. Tak, potrzebujemy dzisiaj centrum obsługi pacjenta i ja centrum obsługi pacjenta zrobię, jak będę prezydentem Polski, żebyście Państwo wiedzieli, gdzie macie iść ze swoją receptą i jak ma wyglądać wasza droga od specjalisty do specjalisty. Obiecuję, że będę robił wszystko, żeby kolejki do lekarza się skróciły, bo ważny jest dla mnie S M S, szkoła, mieszkanie, szpital. Rozgadałem się, drodzy Państwo, trochę, a ja bardzo kocham Polskę i kocham Polaków, więc w tym momencie kończę i jako jeden z was idę do was, żeby być z wami i to, czego nie powiedziałem albo co wy chcecie mi powiedzieć, teraz wybrzmiało. Jestem z wami, jestem jednym z was, więc idę, drodzy Państwo, do was. Niech żyje Płońsk, niech żyją płońscy patrioci, niech żyje wolność i niech żyją ludzie wolności. Niech żyje Polska! Dziękuję bardzo!